Zatem hutong, pamiętamy, oznacza kwadrat. Na planie kwadratu cztery podstawowe mamy też i pawilony, zgodnie z kierunkami świata, północ, południe, wschód i zachód. I każdy był dla innej części rodziny. Mieszkał tutaj pokoleniowo, czyli była dla dziadka i babci tutaj przestrzeń, dla męża i żony i dla dzieci. W tych dużych hutongach była też służba, więc jeden pawilon był też dla służby. Jeżeli to była osoba czy rodzina, której nie było stać oczywiście na służbę, najczęściej ten pawilon był jako miejsce pracy. Czyli na przykład ktoś haftował, rodzina zajmowała się na przykład szyciem, albo zajmowała się rzeźbieniem, nie wiem, szach, czegokolwiek. Czyli było takie, można powiedzieć, zaplecze techniczne, prawda? Gdzie można było po prostu zarabiać pieniądze. Wszędzie można wejść do środka, popatrzeć sobie i dzisiaj w zasadzie jeden hutong to salon, inny hutong to sypialnia, tak? Inny to jakaś tam świątynka rodzinna. Więc zaglądajcie sobie, jak to wygląda w rzeczywistości.
O, łóżeczko. Łóżeczko hutongowe.
To łóżeczko?
Łóżeczko.
Kuchnię pominęłam. Kuchnia? O, rzeczywiście. Ten stół mają ładny.
Co?
Ten stół jest ładny, rzeźbiony.
Spanko.
Woda,
Na przykład jakieś chociażby jakaś plaga z wodą.
Czy są oczywiście ptaki, bo one też są szczęście dają, tak? Jak się odzywają, albo jak chociażby śpiewają. Tak, oni tutaj mieszkają. Tutaj jest rodzinna świątynka oczywiście. Czyli są złożone owoce.
来，各位都进齐了吗？进齐了，到院子中间来，咱们听着讲解再参观。后面的小心台阶。来，门口的往里走两步，小心台阶。首先呢，欢迎大家来参观四合院。这个院子呢是十分传统标准的老北京四合院。这四合院的大门开在东南角，东南呢在五行八卦中是巽位，也是吉位，紫气东南来，雨让吉兆利。一进门呢，迎面。
的这道墙叫影壁墙，保护主人家隐私的。这墙上面雕刻的呢是麒麟，红颜辟邪挡风向啊，同时呢也是彰显身份的标志。在古时候，文官家里雕飞禽，武官家里雕走兽，麒麟是走兽的一种，因此这里
Ale nie ma polskich.
A tutaj biurko to na domu, proszę.
这是后边那两个院儿，我在五行改革的时候收五行老进的，这个就是大杂院的由来。四合院四面有房，中间有院。这间房是北厢房，这院子里正堂，这间房它坐北朝南，东窗户多是房子。北五行当中属水财。这间房的台阶比其他三间房的台阶高，
No to łóżko lepsze, takie na bogato. I rzeźbione. I kamerę mają.
Kamerę mieli.
I klima.